Cześć, pokażę Ci dzisiaj, jak utworzyć we Flutterze ekran do rejestracji użytkownika. Ekran rejestracji użytkownika w aplikacjach mobilnych najczęściej w najprostszej postaci wygląda tak, że mamy w nim e-mail oraz podajemy mu hasło, więc skupmy się na takiej implementacji. Przede wszystkim chcę utworzyć nowy compo widget, który będzie stateless, który chwilowo nie będzie zawierał stanu i nazwijmy go register screen. Teraz zamiast placeholdera chcę tutaj przerzucić nasz scaffold, ponieważ jest to okno życia naszej aplikacji. Ono ma property body, czyli ciało, to co będziemy tam wrzucać. Przede wszystkim chcę dodać kolumnę, ponieważ poza formularzem do wprowadzania danych i przycisku chcemy również dodać ikonkę i tekst. Więc na pewno zaczniemy, żeby zdefiniować, czym są dzieci naszego komponentu. I teraz pierwszym dzieckiem, jakie będziemy chcieli dodać, to będzie ikona. I tutaj proponuję, żeby zrobić ikonę i wybrać create, czyli taki znaczek długopisu. Następnym dzieckiem, jakie chcemy dodać, będzie to nic innego jak zwykły tekst. Na przykład z napisem proszę podaj swoje dane, czyli to, jak chcemy go zarejestrować. Następnym rzeczą, jaką chcemy tutaj już zrobić, dodać, jest dodanie formularza. W formularzu też będziemy mieli kolumnę, ponieważ to pozwala na wyświetlanie elementów jeden po drugim, oczywiście bez możliwości scrollowania, ale tutaj ta opcja nas nie interesuje. I tu będziemy potrzebowali text form fieldu razy dwa, ponieważ mamy e-mail, hasło, no i jeszcze to, co jest najważniejsze, będziemy potrzebowali przycisku elevated button. On press również nam nie jest potrzebny, ale my musimy go zdefiniować. Childem będzie tekst, w którym po prostu powiemy zarejestruj mnie, albo rejestruję się, o, rejestruję. No i teraz zobaczmy, co się stało, co się dzieje i dlaczego nic tutaj nie widać. Po odświeżeniu emulatora pojawił nam się nasz formularz. Oczywiście, jak widzicie, tutaj mamy naszą ikonkę, mamy tekst, no i dwa pola, no i przycisk. Aktualnie brzydko to wygląda, więc ulepszmy to trochę. Przede wszystkim naszą kolumnę, albo raczej zacznijmy od scaffoldu. Zamiast do scaffolda chcę owinąć coś takiego jak safe area, co oznacza to, że wszystko będzie poniżej tej szarej warstwy. Safe area właśnie daje nam gwarancję, że jeżeli jest jakiś element, gdzie jest właśnie pokazywany stan baterii, czas, ikonki na górnej warstwie telefonu, to nasza aplikacja nie będzie na to zachodziła. Jak odświeżyłem, mamy poniżej tego. No to teraz zwiększmy na przykład wartość naszej ikonki, czyli chcę, żeby ona była większa. I przede wszystkim muszę tu dodać size i po tym, co eksperymentowałem, najlepsza wartość to jest tak stówka.
Tekst również jest za mały, więc jego również trochę ulepszmy poprzez dodanie stylu i wykorzystanie klasy text style. I tutaj musimy dodać jak nic innego jak font size i 20 również było nawet w miarę przejrzyście i myślę, że wygląda teraz nieco lepiej. Jednak skupmy się też na tym, że no niestety nasz formularz jest po lewej i po prawej stronie jest trochę za szeroki. Chciałbym, żeby on był trochę węższy. Możemy to zrobić poprzez owinięcie naszej kolumny w tak zwany padding i nie chcę dać po wszystkich elementach po 8, tylko chcę zrobić symetrycznie ich horyzontalnie, na przykład po 20. Jak widać, 20 na razie jest taką magiczną liczbą. No dobrze, jednak dalej te elementy są trochę tak jakby za blisko siebie, więc pododajmy elementy zwane sizeboxami, gdzie określimy ich wysokość, żeby trochę nadać odstępu między ikoną, żeby nasza ikona była nieco niżej, nie tak przy samej kamerze. Wydaje mi się, że to brzydko wygląda, więc użyjemy sizeboxa, definiujemy height i na przykład dajmy 50. Myślę, że już nawet to lepiej wygląda, ale może spróbujmy 60. Ok, no dobra, między ikoną jest w porządku, ale skopiujmy to sobie też od razu, ponieważ będziemy z tego teraz trochę korzystać. Między tekstem, no też by fajnie może byłoby trochę więcej. Dajmy 20, ok, jest bardziej czytelnie. Między tekstem a formularzem, no też fajnie byłoby dać trochę taką różnorodność. I tak samo, żeby między naszym formularzem, między polami formularza, żeby też była taka przejrzystość, że jak użytkownik kliknie to pole, żeby przez przypadek nie kliknął też w to pole. I oczywiście między naszym przyciskiem do rejestracji też dajmy, no, 20. Skoro już trzymam się tej 20, albo może 30. O, i teraz wydaje mi się, że nasz formularz wygląda o wiele lepiej niż na początku. To teraz upiększmy to trochę, definiując nasze pola, gdzie użytkownik będzie wprowadzał wartości. Przede wszystkim to, co będzie dla nas najważniejsze, to jest dodanie tak zwanego decoration. I tu mamy tak zwany input decoration i tutaj będziemy po prostu damy, co to jest tekst podpowiedzi, czyli po prostu podpowiedź, hej, od czego jest to pole i dajmy tutaj pierwsze, no to będzie e-mail. Podpiszmy od razu, jest trochę lepiej, ale też dodajmy pole label text i również będzie miało tą samą wartość. Da nam to trochę tą wygodę, że hint wyświetla wtedy, kiedy nie podaliśmy nic, ale jeżeli byśmy coś podali, klikniemy, to e-mail nam się tutaj wyświetli. I zdefiniujmy to samo dla naszego hasła. Tylko zamiast e-mailu dajmy hasło i też mamy bardziej czytelny. Natomiast teraz jeszcze fajną rzeczą wypadałby na nasz przycisk do rejestracji. Wydaje mi się, że jest trochę za wąski, więc chciałbym też go trochę poszerzyć. Możemy to zrobić też poprzez dodanie znów sizeboxa, bo również do sizeboxa możemy dodać dziecko, a poza dzieckiem chcemy też zdefiniować szerokość i szerokość zdefiniujemy maksymalną, jaką mamy dostępną poprzez double.infinity.
I od razu nasz przycisk jest nawet szerszy na cały. Możemy również trochę może dodać mu większą wysokość, dodając 20. 20 jest oczywiście za mało, więc 50. Wydaje mi się, że jest spoko. Ale nasza aplikacja chwilowo jest bardzo biała i ma trochę elementy fioletów. Elementy fioletowe zostawimy, ale zróbmy trochę, żeby nasza aplikacja wyglądała o wiele lepiej, na przykład pod względem kolorystycznym. Więc dajmy główne tło, na przykład w odcieni szarości. Wykorzystujemy zdefiniowane kolory w Flutterze i na przykład wykorzystajmy trochę ciemniejszy odcień. I teraz to, co nam pozostanie, mimo że tu wszystko jest ciemne, to chciałbym, żeby nasz przycisk był w odcieniach szarości i nasze pola w formularzu. No to zacznijmy od tego, że również musimy się trochę pobawić kolorki. To, co każdy deweloper uwielbia. Nic nowego tutaj musimy uzupełnić jak fill color i też wykorzystujemy przestrzeń kolorów szarości w Flutterze. Tylko że tutaj zrobimy odcień lekko jaśniejszy. I oczywiście, żeby to zadziałało, musimy uzupełnić pole filled i ustawić je na true. I nasz formularz jest od razu jaśniejszy. Zdefiniujmy to samo dla naszego pola do hasła. Jest jaśniej. No to został nam tylko nasz przycisk. Żeby nasz przycisk był innego koloru, również musimy zdefiniować, czym jest styl. I żeby to zrobić, wykorzystamy element button from style albo style from, w zależności z której strony czytacie. I chcemy też określić tekst stylu, text style i zrobimy font size na 20, żeby tekst był trochę większy. I teraz przejdźmy do naszych kolorów. Chcę ustawić jako background color naszego przycisku jako znów szary, ale w odcieni takie jak przycisk, jak formularz oraz żeby napis w naszym formularzu nie był fioletowy, tylko żeby był również w odcieni szarości, ale ciemniejszy. Od tego jest foreground color i znów odcień szarości i na przykład dajemy coś ciemniejszego, 600. Wydaje mi się, że teraz wygląda o wiele lepiej. Możemy coś tu wpisać, test, test, rejestr. Tylko zróbmy jeszcze jedną rzecz, ponieważ nasze hasło jest widoczne, a hasła w większości aplikacjach i stronach internetowych jest zastępowane gwiazdkami. I również we Flutterze mamy na to odpowiednie pole. Aby ukryć hasło, musimy wykorzystać property o nazwie obscure text i ustawić je na wartość true. Dzięki temu nasze hasło jest od razu ukryte.